Tak, każdy z nas jest zwierzęciem symbolicznym. To znaczy każdy człowiek potrzebuje dla wyrażenia tych szczególnie ważnych wartości znaków. I w tej kaplicy loretańskiej mamy mnóstwo znaków, tablic, które przypominają o różnych wydarzeniach, o różnych osobach, które już odeszły. Także my, chrześcijanie, potrzebujemy znaków, aby wyrazić swoją tożsamość. I gdy przyjrzymy się papieżowi Franciszkowi, to jak każdy biskup Kościoła katolickiego nosi on na piersiach krzyż, złoty krzyż, krzyż Chrystusa. Nie wyraża ten krzyż ani bogactwa, ani potęgi Kościoła, ale wyraża wiarę w to, że Chrystus umarł na krzyżu i tym krzyżu jest zwycięstwo nad wszelkim złem, nad wszelkim grzechem. To krzyż jest zwycięski, to królewska godność krzyża ma przebijać przez życie każdego biskupa, ale także każdego chrześcijanina. Święty Franciszek chciał także, aby bracia ciągle sobie uświadamiali, że żyją niejako obleczeni w krzyż Chrystusa, że mają być świadkami <clears throat> Chrystusa ukrzyżowanego i zwycięskiego. Stąd też chciał, aby habit, ten zewnętrzny znak braci mniejszych, miał właśnie kształt krzyża. Jeśli brat mniejszy włoży kaptur, to widać, że ten habit ma kształt krzyża. Ma każdy brat mniejszy uświadamiać sobie, że w tym habicie jest niejako z Chrystusem szczególnie złączony, że ma temu Chrystusowi ukrzyżowanemu także w innych ludziach szczególnie służyć. I znakiem tego są zarówno krzyżyki, które nosimy, medaliki. Znakiem tego jest prosty znak krzyża, który czynimy rozpoczynając dzień, rozpoczynając posiłek, czy udając się w podróż. Ma to nam uświadomić, że to wszystko czynimy w imię Trójcy Przenajświętszej, ale także, że czynimy to wszystko w łączności ze zwycięskim krzyżem Chrystusa, że ten krzyż prowadzi nas przez nasze życie do ostatecznego zwycięstwa, do ostatecznej radości w niebie.
Ten znak doskonale też rozumiał święty brat Albert Chmielowski, założyciel zakonu braci Albertynów, od jego imienia tak nazwanych, który właśnie w tej kaplicy loretańskiej przyjął swój szary habit brata Albertyna, który też miał kształt krzyża. Pamiętajmy więc, że jako chrześcijanie mamy być ciągle obleczeni w krzyż, zwycięski krzyż Chrystusa, który ma nas prowadzić ku zwycięstwu nad każdym złem i nad każdą pokusą.